Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w S B C dostaliśmy wyzwanie o bohatera F U T, czego nie spodziewałem się praktycznie idealnie miesiąc przed tym, aż dostaniemy tą paczkę jakby do klubu z edycji Ultimate, ale wydaje się, że im szybciej, tym lepiej z tymi kartami, więc patrząc na wymagania, nie są jakieś straszne, ale też nie są jakieś super, ponieważ mamy osiemdziesiąt trzy oceny, osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć, gdzie w tych dwóch pierwszych wyzwaniach potrzebujemy przepalić informa. Paczki też nie są dobre, ale tak naprawdę zależy nam, wiadomo, na tej jednej karcie. Więc przechodząc do pierwszego składu, tutaj już mam wszystko przygotowane i tak naprawdę dzień, dwa wcześniej kupiłem wszystkie karty osiemdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt jeden plus, jeżeli chodzi o karty, które przydadzą się do wyzwań samych, nie typowo jeżeli chodzi o cenę. Więc tutaj na przykład takiego Thiago Silva kupiłem za cztery i pół tysiąca. Nie mam pojęcia, ile teraz może kosztować, czy te karty podrożały przez to wyzwanie. Tak, podrożały, kosztuje sześć tysięcy. Więc prawdopodobnie te karty, które mam w klubie, po prostu sobie sprzedam, no bo na razie nie mam potrzeby ich trzymać, ale to pierwsze wyzwanie możemy z-, już przepalić. No i tak jak mówiłem, cztery i pół tysiąca plus jeszcze osiemset pięćdziesiąt monet, więc około pięć tysięcy na to wyzwanie poszło. Ok, drugi skład gotowy. Tutaj jedyne karty, które miałem w klubie, to był Rice, którego już trafiłem wcześniej z paczki z trzema informami, a cała reszta jest kupiona i na ten skład wydałem w okolicach pięćdziesięciu tysięcy, pięćdziesięciu pięciu, bardziej bym się skłaniał około pięćdziesięciu, więc przepalamy ten skład i został nam ostatni. I ostatni skład też mamy gotowy. Na ten skład wydałem siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli podsumując około stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy wydałem na to wyzwanie, a teraz może być warte pewnie z jakieś sto pięćdziesiąt, może sto sześćdziesiąt tysięcy. Więc patrząc na to, jakie mamy karty do trafienia, nie jest to zła cena. To już możemy sobie przyjąć, ja będę mówił dalej, bo no mamy do trafienia Ginolę, mamy Di Natale, mamy Abediego Pele, no i jeszcze zobaczymy zaraz, jakich mamy jeszcze. Mamy też karty tańsze, czyli na przykład takiego Kochleja albo Camposa, a jakbym trafił Cordobę, Kola, kogo tutaj jeszcze mamy, Kina, Dudka, to naprawdę bym się nie obraził, ale jest jedna karta, której nie chciałbym strasznie trafić, jest to Ljungberg, z tego powodu, że już go mam, ponieważ trafiłem go wczoraj lub przedwczoraj, nie jestem pewien, w paczce za pięćdziesiąt pięć tysięcy, no i drugi jednak nie byłby mi przydatny, więc trafienie tutaj karty, która będzie warta powyżej stu tysięcy, naprawdę będzie już fajnym trafem, ponieważ już większość tych słabszych kart już o wiele spadło z ceny i już nie, naprawdę mało tych kart zostało, których byłem zadowolony, więc po prostu otwórzmy tą paczkę i zobaczmy, jaką będziemy mieli nado-, narodowość, ponieważ to już nam dużo wyjaśni. I zobaczmy, jest to narodowość Norwegii, czyli mamy Solskjaera. Patrząc na to, jakie ma statystyki, no nie wydaje się aż tak złą kartą.
Ponieważ jak sobie spojrzymy, ma trzy na cztery, co trochę boli. A patrząc po statystykach, wiadomo, mógłby mieć lepszą zwinność, równowagę, lepszą wytrzymałość. Wykończenie ma spoko, tempo też jest ok. A patrząc na jego cenę, kosztuje z jakieś sto dwadzieścia, nawet bym powiedział sto pięćdziesiąt tysięcy. Więc to jest ok cena, bo na przykład taki Milito, no kosztuje już poniżej stu tysięcy, a wydaje się, że jest naprawdę podobną kartą, jeżeli chodzi o statystyki. Więc ja nie będę narzekał, może do czegoś się przyda później. Na pewno będę go testował, chociaż nawet na zmianę i zobaczymy, czy będzie się dobrze nim grało. Na razie biorę go do klubu, a ja mogę wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. No i tak jak zawsze, czekamy na kolejne wyzwanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!